Cześć wszystkim! Tym razem wyjazd był wyjątkowy. Ci, co śledzą nas na Instagramie, wiedzą, że mieliśmy chwilę przerwy, żeby zabrać wyjątkowych gości, moich rodziców i mojego bratanka. A następnie wyruszyliśmy do samego centrum Pienin. To tu mój tata dał nam krótki koncert. W Krościenku nad Dunajcem udało nam się znaleźć plac zabaw, na którym świetnie się bawiliśmy. Spacerowaliśmy, jedliśmy i zostaliśmy na noc. Ale naszym głównym celem było jezioro Czorsztyńskie i to magiczne miejsce w Niedzicy Zamku, z którego mieliśmy niesamowite widoki. Udało nam się zaparkować praktycznie przy samej plaży, więc nie sposób było nie skorzystać z okazji i wskoczyć do wody, po której zrobiliśmy ognisko i usmażyliśmy kiełbaski. Obowiązkowym punktem jest przeprawa promowa do Czorsztyna i zwiedzanie tamtejszego zamku. Koszt przeprawy jest niewielki, ale widoki zapierają dech w piersi. Po opuszczeniu statku trzeba się udać na krótki spacer, by dostać się do ruin. Tam swoim tempem mogliśmy zapoznać się z historią zamku i napawać przepięknymi widokami na okolice i na Tatry. Obowiązkowym punktem Władzia były pamiątki i mogliśmy spokojnie wracać do autobusu. Cała okolica jest wprost magiczna. Można smacznie zjeść, każdy na pewno znajdzie coś dla siebie. Skoczyć do jeziora lub po prostu odpocząć. Rzut beretem od naszej plaży był zamek w Niedzicy, dużo większy niż ten w Czorsztynie i lepiej też zachowany. Udało nam się dołączyć do grupy z panią przewodnik, która opowiadała dużo ciekawostek na temat ruin. I miejsce chyba najbardziej atrakcyjne dla chłopców, zapora, której wielkość robi ogromne wrażenie. Po tygodniu spędzonym nad Jeziorem Czorsztyńskim jedziemy w dalszą podróż. Do zobaczenia!